No dzień dobry, zaczynamy wakacyjnego vloga, słuchajcie. Tak to Piotr. Ja po prostu za każdym razem zabieram was na taki wakacyjny, ale aktywny czas. Bo wiecie, jak sobie odpoczywam, to wolę nie pracować i nie kręcić, tylko mieć chill. Ale dzisiaj postanowiłam, że wezmę was w ten chill i pokażę wam, jak to jest. Zapraszam. W ogóle mój kapelusz wzbudził wielkie zainteresowanie na Instagramie. Co to za świetny kapelusz? Skąd masz taki świetny kapelusz? A ja ten kapelusz znalazłam w moim domu, tutaj krynickim, i on chyba należy do mojego dziadka albo kogoś, ale uznałam, głowa ważniejsza niż wygląd, więc biorę cokolwiek. I się okazało, że taki ładny, że cały czas go teraz noszę. Mam również muszelki roślinne przestrzenie, bo na plaży wygląda to najzacniej. Więc po prostu tak sobie nosimy. Piotr jeszcze ma... Patrz, no nie mówię. O! Piotr ma naszą torbę roślinne przestrzenie, a tam nic nie widać, ten gimbal to nic nie warty. Ale ma naszą <laughs> roślinną torbę, kupiliśmy sobie leżaki, na leżakach będzie nadruk roślinne przestrzenie, ponieważ chcemy je brać na targi, to już Wam chyba o tym mówiłam. Albo mówiłam Wam po prostu, że jedziemy na targi. Nieistotne, mam jeszcze na sobie kostium. Szli ludzie, a ja się wstydzę nagrywać przy ludziach, także okej. Strój jest od Kornelii Rataj, możecie zobaczyć kilka zdjęć. Pytacie o niego za każdym razem, jak nim jestem. Ja go sobie kupiłam w tamtym roku, mówiłam o nim chyba w marcu, w moim roku bez zakupów. I to jest pierwszy, jedyny kostium, w którym czuję się świetnie i w którym nie czuję się taka skrępowana. W tamtym roku się tak nie czułam, a w tym roku już trochę jednak się czuję skrępowana. <laughs> Ale ogólnie jest przepiękny i doskonały, ale to była kolekcja zeszłoroczna albo nawet wcześniejsza i kupiłam ją już tak na samym końcu chyba, <sighs> bo już ich nie ma. Także polecam, ale chyba tylko na jakimś Vinted albo OLX-ie. O, zmęczyłam się, to jest kawałeczek tylko drogi, ale jest ciężko. Jest ciężko. Zaraz Wam pokażę naszą plażę. Piękne. To jest zejście, kiedyś było 29, ale to zejście już w ogóle zostało anulowane, jakby nie ma. Więc o, tak powinnam nagrywać, jakby było ładnie, ale ciężko mi. Także nagrywam tak. Dobra, dobra, zrobię to. Pokażę to gimbalem. Patrzcie na to.
Oh yeah. Tak jest właśnie. Pięknie. Także rezygnuję na razie z nagrywania, schodzimy i się odezwę później. My mamy takie wejście, które właśnie, jak wam mówiłam, nie jest wejściem, już tam nawet zniknął numerek, ale popatrzcie, widzicie to? Tam jest jak we Władysławowie, natomiast u nas, oż ty, u nas jest nikt. Tak, jak się jest mieszkańcem, to się wie, gdzie chodzić i chodzić tu. I ludzie się rozkładają nad wodą, my troszkę dalej, więc już w ogóle mamy luzik. Tak. My już jesteśmy rozłożeni i słuchajcie, w tym roku uprawiamy, jak to się nazywa, parawaning. I ja w ogóle uważam, że parawany są najlepsze na świecie. Ja od zawsze uwielbiam parawany, bo parawany są po to, żeby nie wiało. I jak rozkładasz parawan, to nie wieje. My na przykład mieliśmy taki dzień, że leżeliśmy pod parawanem i jak wstaliśmy, to był taki ziąb, a pod parawanem nie, więc jakby szanujmy te parawany, hej. <laughs> No, w każdym razie w tym roku to jeszcze jest w ogóle dodatkowy plus, bo to nie jest tak, że człowiek sobie robi apartament i koniec, tylko ludzie naprawdę, jak jest tylko ręcznik, to ludzie się kładą ci na głowie, więc ja nie kułam tego. Tutaj na szczęście jest luzik, tutaj możemy sobie zrobić apartament, bo tu jest dużo miejsca i jakby nikomu to nie przeszkadza, bo tak. No, więc my teraz mamy parawaniksy, inne rzeczy, ale teraz idziemy się kąpać, a potem będę czytać książkę. Już po pierwszym kąpaniu i po prostu używamy balsamu do kąpieli. I słuchajcie, ja przestaję lubić Chodakowską. Kolejny produkt, który mi się nie sprawdza, to znaczy sprawdza się, ale myślałam, że skoro ona robi naturalne produkty, no to balsam siłą rzeczy też będzie naturalny i mówię, Piotr, nie kupujmy w jakiejś zwykłej drogerii, kupmy, zapłaćmy więcej za Chodakowską. A się okazuje, że on w ogóle jest dobry dla rafy koralowej, ale w po prostu mojej aplikacji pokazuje, że ma mnóstwo składników, których nie powinno się używać, więc no ja używam, ale z niechęcią. I pytałam ostatnio na Instagramie o produkty tego typu z naturalnym składem i okazuje się, że serio są, więc będę musiała się zagłębić w ten temat, kiedy już się skończy mi ten. I wtedy, jeżeli za rok sobie go kupię, to dam wam znać. A jeżeli wy używacie jakichś fajnych kremów, które się u was sprawdzają, to też napiszcie, bo pewnie skorzystają inni i ja również właśnie za rok. A teraz szybka recenzja książki Żulczyka. Jestem na 250 stronie chyba i jestem cały czas w niepokoju, cały czas nie wiem, co się stanie, cały czas jestem ciekawa. Już nie ma tego, o czym wam mówiłam, czyli takiego wkurzenia bohaterów, tylko po prostu już jest niewiadoma i już jest rozwiązywanie zagadki. Także no jestem ciekawa, jak to się rozwinie.
I plaża to jest odpowiednie miejsce, gdzie czytam, gdzie się zachwycam. Także lecę, wrócę pewnie dopiero za kilka godzin. Właśnie wracamy cali padnięci. Byliśmy przed chwilą jeszcze w wodzie i było super, dlatego mam ręcznik. Wracamy na obiad i potem zobaczymy. Planujemy też iść wieczorem na miasto, ale w Krynicy teraz miasto to tragedia, więc zobaczymy. Lecimy. Jest już późno, bo jest około 19. Jedliśmy sobie pyszne rzeczy, gadaliśmy, robiliśmy dużo dobrych rzeczy i teraz po prostu idziemy na spacer, idziemy zobaczyć, jak tam miasto, bo ostatnie dni były takie, że ani trochę nie zagłębialiśmy się w miasto, ale uznaliśmy, że skoro jest niedziela, wieczór, to może już trochę ludzi wyjechało. Zobaczymy. Jak nie, to wrócimy. Jedną z najbardziej żenujących rzeczy w Krynicy Morskiej jest to, że od kilku lat są puszczane fajerwerki codziennie. Uwaga, codziennie. Codzienne fajerwerki na plaży, żeby po prostu zmotywować ludzi do jeszcze większej aktywności alkoholowej i nie tylko. I jest to co roku przez całe wakacje. No i teraz właśnie też ogłaszają, że takie rzeczy będą się dzisiaj działy. Dzisiaj, jutro, pojutrze, codziennie. I my mieszkamy w lesie, więc mamy trochę tak jak zwierzęta, czyli mieszkamy w lesie. I w lesie ten huk, czekajcie, muszę tak stanąć, jest tak obrzydliwy, że wydaje się, że jest jakaś wojna czy cokolwiek innego. Jest to okropne. Więc ja już 2 lata temu apelowałam, żeby tego nie było, ale to jest. I pewnie będzie, bo ludzie potrzebują atrakcji i to jest właśnie beznadziejna, bezmózgowa atrakcja. Ja rozumiem raz w roku. W sensie, okej, róbmy to, nie? Na Sylwestra. Ale hej, codziennie? Przez całe wakacje? Wczoraj były przepiękne gwiazdy. Wspaniale było na plaży. To ludzie przybiegli na fajerwerki i zaraz po nich pobiegli sobie do domu. Zamiast być z naturą przy tych pięknych, wspaniałych gwiazdach. No ja nie zrozumiem, dokąd ten świat zmierza. Okej, więc ludzi jest dużo, ale nie przerażająco dużo, więc nie jest tak źle, ale my uciekamy z tych głównych ulic i idziemy lasem sobie w stronę latarni. Tam ludzi nie ma, więc spoko. I ja kończę tego vloga, bo jak ma być chill, to musi być chill. Ja już nie chcę nosić tego gimbala, on jest w ogóle strasznie ciężki, więc chcę go odłożyć do torby I sobie spacerować z tym oto typem. No, także ściskam Was serdecznie, pozdrawiam. Do usłyszenia już jutro. Pa!